Dwaj Polacy na podium w fińskiej Ruce. Piotr Żyła wiceliderem klasyfikacji generalnej. Dobry wieczór, Edyta Lewandowska, witam Państwa i zapraszam na wiadomości. Sukces biało-czerwonych. Dwóch Polaków na podium w konkursie Pucharu Świata w skokach narciarskich w fińskiej Ruce. Drugie miejsce zajął Piotr Żyła, a trzecie Dawid Kubacki. Jakub Krzyżak.
Piotr Żyła już na rozbiegu.
To był polski dzień w fińskiej Ruce. Na podium stanęli Piotr Żyła i Dawid Kubacki.
No i ładnie, bardzo dobry skok Piotra Żyły.
Ja nie wiem, co tu się dzieje, kurde, jak ja do jutra dotrwam.
Piotr Żyła, który ostatecznie zajął drugie miejsce w pierwszej serii, przegrał ze swoim kolegą z drużyny Dawidem Kubackim.
Po pierwszej serii zrobię sobie z nim foto, no i zrobię sobie z nim foto, no i mówię mu, żeby mi dmuchał teraz, no bo jak mi nie będzie dmuchał, no to dupa z tego, no i chyba mi dmuchał, no.
Na taki skok czekaliśmy.
Dawid Kubacki rzeczywiście musiał dmuchać, bo w drugiej serii Żyła okazał się lepszy, oddając skok na odległość 137 metrów. Ale Kubacki nie skakał dużo gorzej, w pierwszej serii 139 metrów i w drugiej 132,5. Ostatecznie zajął trzecie miejsce.
Dobry skok!
Ja mam takie wrażenie, że to nie były jeszcze tak czyste skoki, jakby mogły być, ale na pewno jestem z nich zadowolony, bo to był dobry poziom i koniec końców ląduję na podium.
Konkurs wygrał Niemiec Markus Eisenbichler.
Jest nieobliczalny, leci, ale leci daleko.
To efekt bardzo ciężkiej pracy, którą wykonuję dzień po dniu. Ta praca daje efekty.
Wszyscy Polacy, którzy wystartowali dziś w zawodach, zdobyli pucharowe punkty.
Tak, walczy o odległość ambitnie do końca.
No, jak najbardziej jestem zadowolony z moich dzisiejszych skoków, bo wszystko idzie w dobrym kierunku.
Szansa na kolejne punkty jutro, także w Ruce. Transmisja w telewizyjnej jedynce od 15:20. Jakub Krzyżak, Wiadomości.